Skąd ja się wziąłem? Tam było to pierwsze słowo. Od kogo pochodzę? A tam odkryjemy tę piękną miłość. Tam po raz pierwszy, gdy człowiek został wypowiedziany, pomyślany przez Boga. Historia bardzo ciekawa, a też i bardzo tajemnicza. Odpowiedź może zadziwić. Jaki jest początek Twojego istnienia? Kiedy to wszystko się rozpoczęło? A przede wszystkim, kto jest autorem naszego życia i jak to życie się zaczęło? Myślę, że zadajemy sobie takie pytanie. Warto je sobie zadać, ale najciekawsza z tego wszystkiego jest odpowiedź. Najciekawsza, bo chyba najbardziej zaskakująca. Pytanie o początek. Skąd się wziąłem? Kiedy zaczął istnieć człowiek? Kto jest szybszy? Bóg czy człowiek? Kiedy, kiedy człowiek się rozpoczyna? Kiedy zaczyna się ta przepiękna przygoda naszego życia? Kiedy zaczynamy zapisywać tę pierwszą stronę tej prawdziwej historii naszego życia? Kiedy człowiek zaistniał? Został powołany do istnienia. Pytanie o początek istnienia. Kiedy człowiek zaczął istnieć, wcześniej czy później każdy sobie zadaje. To pragnienie odkrycia źródła. Wyruszenie w tę wędrówkę, aby krok po kroku coraz głębiej poznawać i docierać do tego początku. Wtedy, kiedy człowiek zaczął istnieć. Z punktu widzenia biologicznego wiemy, że życie człowieka, egzystencja, istnienie rozpoczyna się od chwili poczęcia. Nawet jeżeli dzisiaj tak wielu neguje tę prawdę, choć trzeba tutaj sobie powiedzieć, wszyscy ci, którzy dzisiaj są za mordowaniem nienarodzonych, zdążyli się już narodzić.
Ale nie ma wątpliwości. Biologicznie życie człowieka zaczyna się od poczęcia pod sercem mamy. Ale czy to jest wszystko? Wędrówka do źródła. Tam, gdzie człowiek się rozpoczął, tam, gdzie ma swój początek. Tam, gdzie zaczęło się jego istnienie. Najbardziej fascynująca, choć bardzo często człowiek przepełniony jest obawami. Co spotka, gdy pójdzie do samego źródła? Wielu podtrzymuje i myślę, że jest to prawdziwe twierdzenie, że tak naprawdę człowiek zaczyna się wtedy, kiedy w sercach dwojga ludzi, mężczyzny i kobiety, rodzi się miłość. To piękne pragnienie, które później jest urzeczywistniane wtedy, kiedy jest powołany do istnienia nowy człowiek, wtedy, kiedy poczyna się pod sercem mamy nowe życie. I tutaj już zdajemy sobie sprawę, że właśnie miłość jest tym prawdziwym początkiem. Można powiedzieć, że zanim jeszcze człowiek pocznie się fizycznie, biologicznie, to jednak już niejako rodzi się w tych sercach, w których jest obecna właśnie miłość. Miłość, którą y, tak trudno czasami zdefiniować, ale właśnie tam zaczyna się to nowe istnienie. Tam jest ten początek, ale też po ludzku, początek człowieka. Bo jeśli będziemy szczerzy, trzeba wziąć pod uwagę, że zdarza się, że człowiek poczyna się biologicznie, czasami tam, gdzie nie ma tej miłości w sercach tych dwojga osób. Ale czy to oznacza, że w takim razie człowiek jest jakimś dziełem przypadku? Że człowiek zaistniał bez miłości od tak? Chyba jednak nie byłoby takie twierdzenie twierdzeniem prawdziwym. Intymności sam ze sobą człowiek odkrywa prawdę o sobie samym, prawdę fascynującą, której nikt mu nie jest w stanie opowiedzieć. Tylko Bóg może opowiedzieć człowiekowi tę piękną prawdę o jego początku.
Gdzie zaistniał? Kto go powołał do istnienia? I czym był otoczony od samego początku? Chyba jednak jest właśnie coś wcześniej. Ale ktoś by powiedział, to jak to? To dzieje się z człowiekiem coś takiego, czego człowiek nie pojmuje, nie rozumie. No właśnie, tak. Wyjaśnienie tego znajdujemy w księdze proroka Jeremiasza w pierwszym rozdziale, w wersecie piątym. Jest takie przepiękne stwierdzenie zapisane. Zanim począłeś się w łonie matki, ja cię już znałem. Takie słowa sam Bóg kieruje do proroka Jeremiasza. A to oznacza, że zanim człowiek pocznie się biologicznie, fizycznie, zanim nawet dwoje ludzi wyrazi sobie miłość, czy ta miłość zaistnieje w ich sercach, Pan Bóg jest szybszy, ponieważ to właśnie w intymności Boga rodzi się człowiek, bowiem to słowo znam Cię, jada po hebrajsku, wyraża właśnie tę miłość pełną, kompletną, tę miłość, która wypływa z najgłębszej intymności Boga, możemy powiedzieć z serca samego Boga. A więc gdyby Bóg człowieka nie pomyślał, gdyby Bóg człowieka nie ukochał, gdyby nie było tego, można powiedzieć, impulsu miłości Boga, człowiek by się nie począł, nie zaistniał. Dlatego też zanim cokolwiek się zdarzy, tak po ludzku, człowiek już jest kochany przez Boga, jest powołany do istnienia z miłości Boga. Już tam można powiedzieć, że jest kształtowany, już tam jest wpisane w jego serce to, co nazywamy powołaniem, a więc misją do zrealizowania. Ale najważniejszy jest fakt, że nie ma człowieka, który pojawiłby się na tym świecie, który zaistniałby bez miłości. Nawet jeżeli gdzieś tej ludzkiej miłości by zabrakło, bo i tak może się zdarzyć, to pamiętajmy, że nigdy nie zabraknie tej miłości Boga, która potrafi nie tylko zrekompensować, uzupełnić te ludzkie braki, ale to przecież ta miłość Boga jest źródłem I tylko z miłości człowiek może zaistnieć. A więc na samym początku była miłość. I z tej miłości zaistniał każdy człowiek. Dlatego możemy powiedzieć, że pochodzimy z serca samego Boga. Tam rozpoczęła się ta historia, prawdziwa historia naszego życia. Nie zapominajmy, tam było to pierwsze słowo. Kiedykolwiek będziemy myśleli o naszym życiu, nawet wtedy, kiedy bardzo będzie nam doskwierało, doskwierało to, że brakuje nam tej ludzkiej miłości, nie szukajmy jej desperacko. Pamiętajmy, idźmy do źródła, a tam odkryjemy tę piękną miłość. Tam po raz pierwszy, gdy człowiek został wypowiedziany, pomyślany przez Boga, tam była tak wielka miłość, że dla człowieka jest ona niepojęta. I tej miłości nam nigdy nie zabraknie. Zależy tylko od człowieka, czy będzie chciał właśnie z tej miłości zaczerpnąć. Ale nawet wtedy, kiedy człowiek by się nie narodził tak dla świata, pamiętajmy, że już istniał, już istnieje dla Boga, a to oznacza, że istnieje na zawsze, na wieczność. Nie zapomnijmy o tym nigdy. Człowiek ma swój początek w najgłębszej intymności Boga, w sercu samego Boga. Tam w miłości Boga. Tam został wypowiedziany, tam został powołany do istnienia. Świadomość, że człowiek powołany został do istnienia z głębi intymności samego Boga, że to miłość była tą, która go pomyślała, chciała, by zaistniał, sprawia, że życie człowieka zaczyna się od nowa.